Wycinamy dwie połówki, takie podobnie jak robiłem tą skrzynkę na narzędzia, tylko nie ze sklejki, a ze zwykłej deski. Na długość tutaj dwadzieścia jeden centymetrów. Kable żółty, taki biało, biało-żółty i czarny, i je wykorzystam, bo one mają fachowy drut. To jest jedna żyła drutu plecionego w jednej izolacji, tylko te zaciski wypierdolę, bo chujowe są. Jak sobie już to właśnie przed chwilą zrobiłem śrubokrętem małe dziurki, to bierzemy i wywiercamy. Wiertło chyba szóstka. I gitara, dwie dziurki są. Śrubki wsadzimy, nakręcimy i będzie. Bierzemy śrubki, wsadzamy do, tam do trafa, trafo było nagwintowane i se przykręcamy. Jedną już dokręciłem. Może potem dorzucę podkładki, jak skombinuję jakieś ładne, bo nie miałem teraz takich dwóch takich samych podkładek. Cały prostownik ogólnie zrobiłem tak, <clears throat> że transformator. Tu jest złącze torowe, tu idzie kabel od sieci.
Yy, I jest zasilanie do transformatora. Uzwojenie wtórne idzie se tutaj, drut do kolejnego torówki. I tu se kabel idzie do włącznika yy, od transformatora. No i tu idą kable do mostka prostowniczego. Są cztery diody i bezpieczniki po dziesięć amperów. I tu jest już stałe i dochodzi do płytki. W tym miejscu jest, yy, tu wchodzi ten yy, wyprostowany. W tym miejscu mam kabelki od terystora, kolejne złącze torowe, kabel sieciowy i terystor na radiatorze, chociaż nie jest aż taki duży potrzebny. Tutaj mam, kiedyś był tu rezystor, ale przypalił płytkę, więc dałem kabel sieciowy i rezystory są dwa po jeden ohm, pięciowatowe, połączone równolegle, wysunięte na nóżkach dala, z dala od płytki, żeby nie przypaliły płytki, bo bardzo są gorące i się luty roztapiały. No i tutaj w tym miejscu jest ta cała płytka moja, którą zrobiłem, i idą kable do zacisków. A do zacisków równolegle podłączyłem jeszcze jedną diodę L E D i jest ta druga dioda, która jest oryginalnie na schemacie. I teraz powiem, jak to całość działa. I włącznik. Na początku jak włączyłem, wiadomo, nic się nie dzieje. Zaciski do akumulatora przypinamy tak, żeby się nie stykły razem, żeby zwarcia nie zrobiło. No i włączamy włącznik. Ta dioda się świeci, ta też. To jest ta oryginalna na schemacie D trzy. Teraz już mamy napięcie na zaciskach, szesnaście woltów na zaciskach jest. Mam żarówkę samochodową przy sobie. Pokażę, że działa. Jak widać, żarówka się świeci. No i podłączamy prostownik do sieci. Włącznik wyłączony, podłączamy akumulator. Diody od razu się świecą, oznacza to, że idzie prąd z akumulatora. Włączamy włącznik. Prostownik szumi, bo transformator szumi. Stary akumulator to jest, więc tylko tak pokażę poglądowo, jak się ładuje. Pierwsza sprawa to, nie to w momencie, kiedy napięcie czternaście przecinek dwa wolta jest na akumulatorze w czasie ładowania, to dioda czerwona zgaśnie, czyli ta oryginalna, co jest na płytce. Ale dalej mimo to wszystko będzie i tak prąd na zaciskach. Nie wiem, czy to ja źle płytkę zaprojektowałem, czy, czy jest dobrze, ale gówno mnie to interesuje. Ważne, żeby ładować większym napięciem do szesnastu woltów, W momencie, gdy jest szesnaście woltów na akumulatorze, to ładujemy tak z pięć godzin akumulator, ale ogólnie tak z pięć godzin se ładujemy nawet jak już jest to.